Witajcie w osiemnastym odcinku programu Co w Kosmosie, realizowanego przez Obserwatorium Astronomiczne w Kościanie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o indyjskiej misji na Księżyc, teście żagla słonecznego oraz niezwykłej gwieździe podwójnej. Zaczynamy od indyjskiej misji Chandrayaan dwa, która ma dolecieć i wylądować na Księżycu. Misja wystartowała tydzień temu i ma dotrzeć do Księżyca na początku września. Misja składa się z orbitera, lądownika oraz małego łazika. Jako że lądownik z łazikiem są zasilane panelami słonecznymi, ich lądowanie odbędzie się o poranku na Księżycu w okolicy południowego bieguna. Da im to około czternastu dni na przeprowadzenie swoich badań. Później, gdy zapadnie noc na Księżycu, ich misja zakończy się. Zakłada się, że nie przetrwają one nocy na powierzchni Księżyca. Łazik będzie badał topografię oraz aktywność sejsmiczną Księżyca. Zbada również minerały oraz skład chemiczny powierzchni, choć jego głównym celem będzie badanie wody występującej na Księżycu. Jeśli misja odniesie sukces, Indie będą czwartym krajem, któremu udało się wylądować na powierzchni Księżyca, zaraz po Stanach Zjednoczonych, Rosji i Chinach. Zmieniamy temat i przyglądać się będziemy testowi żagla słonecznego LightSail dwa, który rozwinął swój żagiel dwudziestego trzeciego lipca. Żagiel ten jest zbudowany z mylaru pokrytego warstwą aluminium i ma rozmiar trzydziestu dwóch metrów kwadratowych. Aby upewnić się, że żagiel został prawidłowo rozpostarty, w centralnej części satelity wielkości bochenka chleba zostały umieszczone dwie kamery o polu widzenia stu osiemdziesięciu pięciu stopni. Celem misji jest pokazanie, że żagiel słoneczny może być używany jako źródło napędu dla przyszłych niewielkich sond kosmicznych. Po rozwinięciu żagla satelita odwrócił się w kierunku Słońca. Padające na żagiel fotony, choć nie mają masy, posiadają pęd. Część tego pędu jest przekazywana satelicie, gdy fotony odbijają się od powierzchni żagla. I choć pęd ten jest niewielki, przy odpowiednio długim czasie jest w stanie zmienić orbitę satelity. Podczas gdy z jednej strony orbita satelity będzie rosnąć, z drugiej będzie maleć. Spowoduje to, że z czasem satelita zacznie ocierać o atmosferę Ziemi, aż w końcu spłonie, spadając na powierzchnię naszej planety. Proces ten powinien zająć około jednego roku. Kolejny temat będzie dotyczyć rekordowo szybkiej pary gwiazd, a konkretniej białych karłów, które okrążają się w czasie sześciu minut i pięćdziesięciu czterech sekund. Gwiazdy te są pozostałością po gwiazdach wielkości Słońca, które już dawno temu zakończyły swój żywot. Jeden z nich ma rozmiar prawie jedenastu tysięcy kilometrów, czyli jest mniejszy od Ziemi i masę sześćdziesiąt jeden procent masy Słońca. Drugi ma rozmiar około dwudziestu dwóch tysięcy kilometrów oraz ma masę około jednej trzeciej masy swojego towarzysza. Okrążają się one w odległości siedemdziesięciu ośmiu tysięcy kilometrów, co oznacza, że mogłyby się zmieścić we wnętrzu Saturna. Gwiazdy te zostały odkryte metodą tranzytu, czyli obserwacji, jak jasność gwiazdy spada, gdy jedna przechodzi przed drugą. Odkrycie to może pomóc naukowcom w zrozumieniu, jak powstają takie układy gwiazd oraz w badaniu fal grawitacyjnych. Obiekty te, krążąc wokół siebie, wytwarzają fale grawitacyjne, które rozchodzą się po wszechświecie.
Niestety fale wytwarzane przez te dwa obiekty są za słabe, aby móc je zarejestrować obecnie używanymi detektorami fal grawitacyjnych. Lecz w planach jest budowa kosmicznego detektora fal grawitacyjnych o nazwie LISA, który powinien móc wykryć fale pochodzące z tych dwóch gwiazd. Ma on zostać zbudowany za około piętnaście lat. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli nie chcecie przegapić przyszłych odcinków, to zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie lub polubcie nasz profil na Facebooku. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.